Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farma 22. Jak widzieliście wczoraj, wróciłem po dłuższym, jak to się mówi, czasie. I chyba już będę dalej nagrywał, bo jak to się mówi, mam więcej czasu przez to. No a skoro więcej czasu, no to mogę nagrywać. Dziś wejdą 4 odcinki góra, bo późno usiadłem do gry, bo też byłem na mieście wcześniej i nie nagrywałem w dzień. No ale skoro późno weszłem, no to myślę, że pora do 20, więc ze 4 odcinki pewnie wejdą. I co? No i zaczniemy dalej naszą robotę, bo na wsi, jak wiecie, jest zawsze coś do roboty. Się zgodziłem na te plony z fabryki, przynajmniej na razie, więc zobaczymy, jak się to sprzeda. Aczkolwiek, jak to się mówi, ja się nie wkurwiam, bo nie ma o co. Przynajmniej na razie nie ma o co. I zobaczymy, no. Z tego co kojarzę, to skończyłem robotę wczoraj na ładowaniu z chyba paszy, więc dokończymy robotę z krowami. A potem się zobaczy. Bo teraz też mi się pokojarzyło, że zacząłem w trakcie zbierania, jak to się mówi, no, tego, no właśnie, no, podłoże dla krów. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała, bo bym miał wtedy obornik z tego. Tylko wtedy chujowo, no bo bym nie miał na co wykorzystać gnojowicy, no ale to już, jak to się mówi, tego nie przeskoczę raczej. Ale zobaczymy, co teraz tutaj wyjdzie. Jak to było? Klakson, widok. Nie ma nic w sensie do użycia. Ciekawe, czemu nie ma. Dobra, ja zobaczę inaczej. Bo chyba mam pomysł, o co chodzi, ale pewny nie jestem. Zobaczymy, czy mi się dobrze wydaje, czy nie. Że podjechać tam i tam się włączy to. No skoro tak jest z jedzeniem, no to myślę, że i z tym tak wyjdzie. No ale się nie będę kłócił, pewności nie mam. Deszcz pada, śniegu chyba nie ma.
Więc póki co jest niby akceptowalnie. Zobaczymy, czy dobrze zgaduję, czy nie. O, H. Było. I, dobra, I. Ciekawe, pójdzie wszystko, czy nie? Pewnie tak. Ciekawe, co teraz? A, to i słoma jest. Kurwa, nie ile. To trzeba jeszcze załadować, to z tego wniosek. Załadujemy to. Objedziemy. Najwyżej załadujemy to wszystko, będzie więcej roboty, ale przynajmniej będzie, jak to się mówi, no nawóz sztuczny czy tam sztywny. Gorzej jak wyjdzie, że nawóz będzie, a będzie trzeba ręcznie to wysypać. Się wtedy wkurwię. No ale się nie będę nakręcał bez powodu. Dobra, bo nie ma, trzeba kupić. Kupię od razu wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery. Będzie trzeba chyba kredyt wziąć z racji tego, że jak to się mówi, no. Zaraz mi się kasa skończy, ale zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobaczymy. Ja się nie będę wkurwiał, no bo na razie nie ma powodu. Zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie trzeba to załadować.
Już chyba wszystko, więc nie wejdzie. No to wychodzi. Ciekawe, tędy wyjadę? Może być problem, ale najwyżej tędy, tak o. Dobrze zgadłem, że tam trzeba podjechać, że nie będzie tego. Dużo trzeba w tej grze się domyślać, no ale plus jest taki, że przynajmniej... Kurde, no i znowu mam ten radar z nagrywania na pasku kasy. Mnie to tak wkurwia, że to naprawdę... O, teraz. Bo lubię mieć pogląd na kasę, ile mam tej kasy, tego się wkurzam, no ale już trudno, dobra. Teraz będzie więcej roboty jeszcze z tymi krowami, no ale już trudno. Tego nie przeskoczę. I ciekawe, pójdzie znowu wszystko, czy nie? Się będę śmiał, jak wszystko pójdzie. Jeszcze będzie mało. Ja jebie. Wszystko poszło i jeszcze mało. Tyle tu trzeba tego wziąć. Jak ja już tu dychę włożyłem tego. Ja pierdzielę, teraz będę co miesiąc się jebał z krowami, bo tak niby trzeba. No ale plus jest taki, że ja z tego kasę dobrą. No ale dobra. Robota jest, trzeba robotę zrobić. No cóż, no jak trzeba, to trzeba. Z pustego nie nalejesz. Ale z pełnego już tak. Najgorzej, że z tego może być słaby zysk. No ale zobaczymy, no. Ja się nie będę bez powodu wkurwiał, bo na razie nie ma po co się denerwować. Dobra, jedziemy teraz to załadować. Akurat teraz pogoda pasuje pod taką robotę, no bo no bo i tak deszcz pada. Więc i tak bym czekał, i tak bym czekał na ruszenie z pracami, no ale niby. Dobra, się nie odzywam. Póki nie ma ruszenia na polu, to się nie odzywam. Tylko mnie ciekawi, ile ja będę musiał tego zsypać.
No i Jezu. Kuźwa, no jeszcze nie ma opcji. O, teraz, dobra. 15 tysięcy już tutaj włożyłem. Tyle ja tego kurwa włożyć. Żeby to się zapełniło. No ja pierdzielę. Słomy 15 tysięcy mam. Dobra, jeszcze 3 załaduję na tamtą oborę. I idziemy dalej. Nie wiem ile trzeba. No ale nie będę się wkurwił. Czekajcie, mam pomysł. Da się to podpiąć na drugą? Nie. Się nie da. Myślałem, że tam dwa razy bym to jebnął. Chyba że inaczej jeszcze zrobić. Spróbować to sadzić dwie. Te. A spróbuję, no. Zobaczę, może wejdą dwie na raz. To bym mniej musiał jeździć. Ale wątpię, bo mało miejsca jest. No ale zobaczymy. Nie ma co gdybać. Trzeba to sprawdzić po prostu. W razie jak mi dzisiaj kasy braknie, no to sobie kredyt wezmę. Bo nie chce mi się specjalnie cheatować. Szczególnie, że na wszystko trzeba czekać. A jak widzicie, ja to non stop inwestuję. Więc niby kasy dodam. No ale staram się. Kurwa, no weź to odczyt. I teraz będzie chwila prawdy. Czy ja to doczepię, czy nie doczepię? I zaraz pojedziemy jeszcze pewnie na tamte pole. Na produkcję. Ciekawe, ja to wyładuję, czy nie? Oj.
O, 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 o. Kurwa, się udało, czy nie? Możliwe. Nie, zobaczę. Możliwe, że się udało. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa! Taki chuj się nie uda. Trzeba dwa razy to objechać. Czy tam trzy, dobra. Chujowo, bo myślałem, że to wejdzie. No dobra. O, ze bączki pokręcę. Niestety trzeba będzie to pilnować, no bo to będzie darmowy ten, darmowy, no. I. Ciekawe, to pewnie też 15 tysięcy wejdzie. Dobra, wystarczy, tak myślę, że po dychu. Znaczy po jednym będę teraz woził następnego dnia. Bo to i tak wyjdzie dycha, i tak wyjdzie dycha. Więc no, tu się odjebie, tam się odjebie, zaraz się pojedzie po coś następnego. I powoli, powoli. Zobaczymy, jaki będzie wpływ teraz z tej kasy całej. Jak dojdzie mi dwie dychy, to będę się cieszył. Bo będzie 200 tysięcy rocznie. Ale nie wiem na razie nic póki co. Ja pierdolę. Gdzie tabela poszła? Kurwa, aż tak daleko. Litości, no. Spróbuj jeszcze się ruszyć. Nie, chyba się boi. Nie, chciała pójść. Dobra, zobaczymy teraz, co z tego wyjdzie. Wiem, że mi dojdzie zdycha pewnie z tamtego tego, z tamtych tych. Więc wiecie. Plus jakiś z tego jest.
Zaraz będzie koniec odcinka pewnie, bo już 15 minuta wchodzi. Ale będzie drugi, pewnie będzie do końca dzisiaj, do 20 pewnie będą z tego odcinki. Tak myślę. No kurwa, nie sypię. No weźcie mnie, nie osłabiajcie. O, dobra. Czyli 30 tysięcy będę miał, jeszcze jak jedno wsypię. Chyba. Zaraz sprawdzę. Się będę śmiał, jak wyjdzie, że tutaj słoma jest bez limitu. Dobra, dycha słomy jest. Gnojówkę teraz trzeba zebrać. A gnojówka jest bezsensowna. Bo nie ma co z nią kuźwa zrobić. No ale już trudno. A też chujowo, no bo gnojówka no to wyszło tam 2000 chyba za przyczepę. 30 tych. No to 4000 wyjdzie za 60, no to co to było? Chociaż 40 tysięcy rocznie. Niby nie jest mało. No ale też kurwa. Tyle będzie jazdy, żeby 4000 tylko zebrać, no. Masakra. Nie wiem, no dużo drobnicy jest tutaj. Dlatego mnie to wkurza, no ale już trudno. A czekajcie, ja coś sprawdzę. Jeżeli ja mam truskawki, nie wiem ile. A łańcuch produkcji mam. Pomidory, sałata, truskawki na sprzedaż idzie, dobra. Pomidory, sałata, truskawki. Ciekawe, ile mi dają za to. Pomidory, sałata, truskawki.
Gdzie to było? Na razie nie widzę. Pomidory. Niby 1000. 400. No zobaczymy, jak to wyjdzie po tym. Po tym jednym dniu najwyżej, jak się odjebie. Dobra, teraz trzeba będzie jechać to wysypać. Potem przyjadę, załaduję następne. Ciekawe tylko, ile wyjdzie tej słomy całej. No bo że ja się blisko wybudowałem, no bo jest mniej roboty z jeżdżeniem. No teraz jak ja bym miał się wybudować, kuźwa, w drugim końcu mapy, to było przejebane, bo trzeba było 5 minut tylko jechać, żeby dojechać do firmy. A tak mam firmę pod nosem, więc mi pasuje. Od biedy z dwojga złego jest całkiem przyjemnie. Tylko tak myślę, że chyba sobie ten sprzedam tamto. O, czyli się żegnamy w takim razie. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.